Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenetów, Sarmatów, Polaków, Kaszubów, drodzy Państwo, witamy z Sarbinowa, z Pomorza Kołobrzeskiego, tak byśmy go nazwali. Właściwie z Pomorza znajdującego się pomiędzy Gdańskiem a Szczecinem. Nie chcemy powiedzieć środkowego, bo środkowe Pomorze to jest właśnie okolice Szczecina, bo Pomorze Kaszubskie rozciągało się mniej więcej od Gdańska czy Królewca do Hamburga. Musimy być ostrożni z tą geografią, drodzy Państwo. Dzisiaj mamy 6 marca, przepraszamy, 6 marca roku pańskiego 2023, poniedziałek. Drodzy Państwo, jesteśmy ledwo co po ingresie Jego Ekscelencji arcybiskupa Zbigniewa Zielińskiego do katedry w sobotę koszalińskiej, w poniedziałek do kontrkatedry, można tak powiedzieć, kołobrzeskiej. Drodzy Państwo, a tutaj nasza baza w pensjonacie pod Złotą Różą w Sarbinowie. Drodzy Państwo, dzień szczególny. Gdybyśmy się zapytali dzisiejszych młodych Polaków, z czym wam się kojarzy 6 marca, historycznie rzecz ujmując, no to niewielu by, drodzy Państwo, kojarzyło tą datę z rokiem 1454. A wtedy to właśnie w 1454 roku Kazimierz Jagiellończyk inkorporował Prusy, czy właściwie Kaszuby gdańskie, czyli odzyskał, można powiedzieć w naszej tutaj terminologii, odzyskał dla Królestwa Polskiego Kaszuby, czyli Pomorze Gdańskie i ziemię pruską rozumianą jako tutaj Pomezanię, ziemię, można powiedzieć, dobrzyńską, chełmińską. No nie wszystko tam odzyskał, bo Malbork jeszcze nie do końca, była wojna trzynastoletnia. Ale w każdym razie inkorporował, można powiedzieć, Prusy książęce. No tak można by powiedzieć, dzisiejszy królewiec i tak dalej. Robi się niepogoda, drodzy Państwo, może to jest symptomatyczne. Będziemy kontynuować tutaj z tej zawietrznej strony. Miejmy nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzało z tej przepięknej promenady, drodzy Państwo, w Sarbinowie. Chyba jedyne takie miejsce w Polsce, gdzie jest tak długa, chyba kilometrowa promenada nad samym Bałtykiem. I drodzy Państwo, nie mogliśmy sobie jakby darować, żeby o tej rocznicy coś powiedzieć. Kościół Wniebowstąpienia Najświętszej Marii Panny w Sarbinowie 1856, ale pewnie dużo wcześniej. Drodzy Państwo, w każdym razie kontynuujemy tą rocznicową jakby opowieść, czy mowę królewską, trudno powiedzieć mowę tronową, ale mowę królewską tutaj z nad Bałtyku.
Musimy się troszeczkę cofnąć do roku tysięcznego, drodzy Państwo, w którym założone zostało biskupstwo w Gnieźnie, Poznaniu, we Wrocławiu i w Kołobrzegu i pojawił się taki chyba niemiecki biskup Reinbold, który został biskupem 7 lat tylko i został przegoniony tutaj przez Kaszubów. Więc Kaszubi nie chcieli tutaj nowej religii, nowego wyznania i to jeszcze pod przewodnictwem Niemca. Więc ta misja tego Reinbolda, która była związana z wizytą Ottona III, pamiętamy, w Gnieźnie, no i założenie tego biskupstwa, byśmy powiedzieli pierwszego, związanego z chrztem Mieszka na tych ziemiach, w rycie rzymskim oczywiście, bo my dalej uważamy, że to był jeszcze tutaj w Polsce dużo wcześniej ryt cyrylometodiański, a może i wcześniejszy ryt chrześcijański, w każdym razie na pewno etnochrześcijański. Drodzy Państwo, ta misja, nazwijmy, nie udała się i dopiero później za chyba Krzywoustego, Otto z Bambergu tutaj, jakby to powiedzieć, może nie tyle chrzcił, ile no niby nawracał tutaj, drodzy Państwo. No. Nie będziemy tego wątku za bardzo ciągnąć, bo on wymaga konferencji, spotkań i analizy teologów. Drodzy Państwo, miejmy nadzieję, że episkopat się odważy, dzisiejszy polski, prawda? A na pewno Królestwa Polskiego na 100% się odważy. Drodzy Państwo, ale ta szczególna data związana z inkorporacją ziemi Pomorza Gdańskiego, czyli właściwie można by to powiedzieć, drodzy Państwo, incorpore, czyli przyłączenie z powrotem do ciała. Taka transplantacja, prawda? Bo pamiętamy, że i Chrobry, i Krzywousty, a nawet Mieszko, pamiętamy 972 rok, <coughs> bitwa pod Cedynią, czyli te ziemie Wolinian, czy późniejszych Wieletów, one były, oczywiście one nie tworzyły organizmu państwowego sensu stricto, czyli takiego organizmu, jak dzisiaj to rozumiemy, tylko to były takie, jakby powiedzieć, województwa, plemiona słowiańskie, ale zrzeszone w takiej formule federacyjnej, czy konfederacyjnej, czy formule takiej luźnej i na wypadek, drodzy Państwo, zbrojnej agresji przeciwnika one się jakby konsolidowały. Ale ponieważ wiemy dobrze, że Cesarstwo Rzymskie, czy konstantynopolitańskie, bo tu też jest kwestia, czy Rzym upadł, czy został inkorporowany do Bizancjum. Konstantynopola, drodzy Państwo, to 476 naszym zdaniem była inkorporacja Rzymu do Rzymu Wschodniego. Ale to już znowu nie historycy to wyjaśniają. My natomiast tutaj mówimy o tym, że wyłoniło się cesarstwo pod przewodnictwem Niemców, dlatego mówi się Cesarstwo Rzymskie narodu niemieckiego, a właściwie powinno się mówić Cesarstwo Rzymskie pod władztwem Niemców.
I, drodzy Państwo, ono dosyć agresywnie zaczęło, to są czasy od Akera późniejsze, tak? Czyli od XV wieku w plus, 500 plus, <laughs> 500 i dalej. I drodzy Państwo, no i te plemiona słowiańskie, szczególnie tutaj dzisiejszej Meklemburgii, czyli obotryskie, Narugi i tak dalej, zaczęły być atakowane, podbijane. I najpierw zostały podbite te księstwa, nazwijmy to rugijskie, właśnie te księstwa między Renem a Łabą, żeby się lepiej rozumieć. Powstaje Limes Saxoniae, pamiętamy, ona jest na wysokości Danii, drodzy Państwo, no i tam już dalej niby nie pójdą. Później za czasów Chrobrego, pamiętamy, pokój w Budziszynie 1018 i granica zostaje ustalona na Łabie i Soławie. Pokój wieczny, który podpisał też, czy sygnował też papież, czyli papiestwo. Drodzy Państwo, po wsze czasy granica ze Słowianami miała być na Łabie i Soławie. No niestety później pamiętamy krucjaty, właśnie X, XI, XII wiek i podbijanie, drodzy Państwo, ziem między Łabą a Odrą. Potem pamiętamy wojnę trzydziestoletnią i inkorporację, czyli zajęcie, a właściwie aneksję, byśmy powiedzieli, bo tutaj trzeba odróżniać te słowa. Aneksję Pomorza w kierunku Szwecji, prawda, potem Prus, drodzy Państwo, i ta część dzisiejszej Polski nam odpada. 18 marca będzie rocznica związana z 18 marca 1945 roku, kiedy to Kościuszkowcy, drodzy Państwo, pamiętamy za czasów II wojny światowej, odzyskują Pomorze, są kolejne zaślubiny z Bałtykiem. I tu znowu musimy się troszeczkę cofnąć do tego Reinbolda, tego pierwszego biskupa roku 1000-1007, który jako pierwszy w sposób taki, byśmy powiedzieli, no, udokumentowany, dokonał zaślubienia z Bałtykiem, wrzucając 4 kamienie z oliwą świętą i z wodą święcą poświęcone do Bałtyku. I dokonał Morze Wenedyjskie, Sarmackie, bo tak się to mówiło, i dokonał w imieniu po prostu diecezji kołobrzeskiej zaślubienia z Bałtykiem. I to, w czym my uczestniczyliśmy tutaj w Orszaku z jaśnie wielmożnym Marianem Redesem, jaśnie wielmożnym Jarosławem Florianem Kieżnikowiczem, czyli dwoma marszałkami, marszałek ziemi gdańskiej, kaszubskiej, marszałek ziemi, starosta generalny ziemi nadodrzańskiej, szczecińskiej, drodzy Państwo. No, uczestniczyliśmy w tym ingresie biskupa Zielińskiego, mając nadzieję, że rozezna, prawda, swoje pochodzenie, bo Zielińscy pochodzą od Świnków, a Jakub Świnka to był ten, który po tym rozbiciu dzielnicowym jako biskup gnieźnieński czy arcybiskup właśnie starał się zjednoczyć ziemię w Królestwo Polskie. Drodzy Państwo, potem Konstanty Zieliński, który był koronatorem, biskup lwowski w 1705 roku koronował Stanisława I Leszczyńskiego. I jakby spinamy tą klamrą, drodzy Państwo, poprzez ingres biskupa Zielińskiego no, znaczenie rodu Świnków Zielińskich, ale też znaczenie Kołobrzegu, Koszalina. No Koszalin to dużo później, prawda, bo ta diecezja koszalińska to ma, koszalińsko-kołobrzeska to ma 50 parę lat, bo to był rok 1972. Natomiast Kołobrzeska, no, ma, drodzy Państwo, od tysięcznego, to łatwo policzyć, ma 1023 lata. Drodzy Państwo, i wróćmy, troszeczkę mówimy tak, jakbyśmy po szachownicy, prawda, się przemieszczali. I wróćmy w tym momencie do, drodzy Państwo, dopóki aparat się nie rozłączy. I wróćmy, drodzy Państwo, do tej rocznicy inkorporacji 1454, 2023, tak? Kazimierz Jagiellończyk zostaje w Krakowie odwiedzony przez Związek Pruski, na czele stał Jan Barzyński. Imię chyba nie przekręciliśmy, Jan Barzyński, czyli przedstawiciel Związku Pruskiego, też Związku Jaszczurczego. To długa historia. My mówimy kontekstowo, niech historycy się wgłębiają, wgryzają, czy nawet amatorzy historii. I z taką delegacją udał się do Krakowa i poprosił o inkorporację, o przyłączenie z powrotem, z przywilejami i tak dalej, Stany pruskie, czyli Stany kaszubskie, bo te słowo pruskie, drodzy Państwo, trzeba rozumieć, że Prusy, jako Prusowie, to było plemię słowiańskie, które mieściło się, no, byśmy powiedzieli, no rzeczywiście na ziemi malborskiej, ziemi pomezańskiej, ziemi trochę warmińskiej i w kierunku Królewca dzisiejszego, czyli Sambii. I to byli ci Kaszubi, nazwijmy sambijscy. I Kaszubi gdańscy, tak? Potem są Kaszubi słupscy, koszalińscy, tam Sławińcy są, wiadomo, prawda? I potem są szczecińscy, aż do Hamburga. No tak to już jest, prawda? Tak jak jest Dolny Śląsk, Śląsk Opolski, Górny Śląsk, tak to z reguły jest, drodzy Państwo. Tak jak Wielkopolska to jest właśnie tutaj Międzyrzec Poznań, to jest Leszno i to jest Kalisz na przykład. Tak, to takie przykłady, żeby dać. Czy te części większe są też jakby dzielone na pomniejsze danego regionu, danego plemienia, drodzy Państwo. I wówczas to właśnie Kazimierz Jagiellończyk wizytą w Toruniu i ogłoszeniem tego aktu incorporare, czyli powrót do macierzy, in corpore, drodzy Państwo, przywrócił nam Pomorze Gdańskie, czyli nazwane później Pomorzem Królewskim, tak? Drodzy Państwo, a błędnie nazywane Prusami Królewskimi, bo to nie były Prusy, tylko Kaszuby Królewskie. No i Prusy Książęce później zwane, ponieważ pamiętamy później, 100 lat później, drodzy Państwo, 1525 hołd pruski i jest taka sekularyzacja zakonu, prawda, i wyodrębnienie państwa pierwszego protestanckiego, drodzy Państwo, za Zygmunta Starego i dynastia Hohenzollernów. To był potężny błąd, który właśnie w tym kontekście mówimy, że trzeba naprawić.
My, jak zajrzycie w metrykę koronną www.metrykakoronna.org.pl, myśmy dokonali aktu inkorporacji, czyli myśmy formalnie, powiedzmy lege artis, myśmy dokonali inkorporacji Połabia, Prus Królewskich i, drodzy Państwo, Awulsów, czyli tych terenów utraconych, to znaczy Kresy Wschodnie, tak? No bo trudno, żebyśmy my nie domagali się w sensie prawnym i w sensie jakby historycznym ziem, które były kiedyś wcielone do Polski, tak? Oczywiście tu mogą być dyskusje i powinny być dyskusje, i powinny być konferencje międzynarodowe, które rozstrzygają, tak? No ale z tego miejsca jakby apelujemy do Kresów Wschodnich, tak? Do części Ukrainy, Białorusi, Litwy, czyli do, można powiedzieć, Lwowa, Grodna i do Wilna, ale też do Królewca, żeby opowiedziały się, tak jak ten Związek Pruski, za koroną Królestwa Polskiego. I ta formacja, czyli ten ustrój Królestwa Polskiego jest bardzo przyjazny inkorporacji. Natomiast ten system hazaro-bolszewicki, który tutaj próbuje ta hazaro-bolszewię rozwijać, no jest fatalny, prawda? Ten system partyjny, który jakby siłą rzeczy jest niewydajny do rozszerzania się, ponieważ on by tworzył od razu partie ukraińskie, na przykład inne partie, jest fatalny do rozbudowy. Nasz system oparty na samorządzie, kiedy przedstawiciele do Sejmu są wyłaniani z powiatów, dzieje się automatycznie, tak? Przyłączone powiaty mają swoją reprezentację. Tak w formule, można powiedzieć, Sejmu Walnego, jak w formule Sejmu Wojewódzkiego, tak? Czyli powiaty tworzą sejmik wojewódzki, ale powiaty, i z tego się wyłania część Senatu i tak dalej. Czyli my jesteśmy jakby opcją, drodzy Państwo, no, można powiedzieć, ustrojową formulę pokojowego rozwoju, rozszerzania granic, natomiast Bolszewia absolutnie nie Hazaro-Bolszewia. I tutaj znowu taka dygresja, dzisiaj mówimy tak dygresyjnie, ale no, takie czasy, drodzy Państwo, że doktryna Monroe amerykańska dotyczy rozszerzania tej demokracji, czyli tego systemu, który jakby dzieli państwa, a nie rozbudowuje. Czyli to jest doktryna zmniejszania się państw i pilnowania tej pseudodemokracji, bo to nie jest żadna demokracja, tylko to jest, drodzy Państwo, oligarchia partii i służb specjalnych, czyli symbioza partii założonych przez obce mocarstwo, czyli takich kolonizatorów na usługach imperium, drodzy Państwo, jednocześnie służb na usługach. I to jest ta formuła, która funkcjonuje dosyć skutecznie od pewnego czasu, no przynajmniej tak powiedzmy od 50 i trochę więcej lat, gdzie Amerykanie w tej bardzo takiej ubogiej, prostej, nędznej formule instalują, drodzy Państwo, konkretne partie sponsorowane i przeszkolone przez CIA i tak dalej, a jednocześnie funkcjonują przez przejęcie służb, prawda, podległych. To jest cywilna kontrola nad służbami, nad wojskiem, więc to jest praktycznie grupka osób, cywilów, drodzy Państwo, takich, których my nazywamy grupami dywersyjnymi. Każda partia to grupa dywersyjna, drodzy Państwo, zainstalowana w danym państwie, rządzi w danym państwie. Oczywiście my, Polacy, zawsze kochaliśmy wolność. Głos wolny, wolność ubezpiecza Stanisława Leszczyńskiego i nie powinniśmy sobie pozwolić, żeby ten modus operandi anglosaski, prawda, prymitywny, ale był skuteczny, pamiętamy, od samego praktycznie początku, bo to najpierw rewolucja amerykańska poprzedziła rewolucję francuską o 3 lata. I wszyscy jak mówią rewolucja francuska, rewolucja francuska 1789, to niech się cofną 3 lata do tyłu, 1786. I tam spotkają tych samych aktorów z rewolucji francuskiej, Lafayette'ów i tych innych. Więc musimy mówić o rewolucji amerykańskiej, która jest tym wielkim złem, która przyniosła na ziemię europejską rewolucję francuską. A ta kolejne rewolucje, weimarskie, sowieckie, polskie za Piłsudskiego, bo to była też rewolucja, ją też by trzeba nazwać rządy Piłsudskiego jako rewolucja, no nazwijmy to Piłsudskiego, tak? Tak jak Lenin, bo to był ten sam modus operandi, tak? Lenin w wagonie, w Piłsudski w wagonie, tylko po prostu człowiek prymitywny nie jest w stanie tego rozeznać i zrozumieć. Także, drodzy Państwo, no musimy się z tego otrząsnąć. I my jako Lech XVII, Wojciech Edward I, podajemy na tacy ustrój Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, która określiła swoje granice, określiła sposób funkcjonowania, określiła swój ustrój. I w tym momencie dochodzimy do tych wyborów w tym roku, wyborów parlamentarnych, które Hazaro-Bolszewia zorganizowała sprytnie w ramach tej doktryny Monroe, czyli nasi wrogowie, że one będą co 4 lata, żeby te partie się bardziej skonsolidowały, żeby wyrzuciły ze swojego grona tych niepokornych, tych, którzy nie chcą współpracować z szefem partii, drodzy Państwo, i żeby się jakby znowu bardziej, że tak powiem, umocniła ta dyktatura, drodzy Państwo, anglosaskiego ustroju, prawda? Czyli tej demokracji oni to nazywają liberalnej. To nie jest demokracja liberalna, tylko to jest demokracja, pseudodemokracja, jest ochlokracja czy oligarchia grup dywersyjnych amerykańskich, anglosaskich i współpracujących ze służbami. Bardzo proste. I teraz, żeby temu przeciwdziałać, drodzy Państwo, no musimy odpowiednio zareagować. Więc my podjęliśmy decyzję jako królestwo, że będziemy startować do Senatu, żeby najpierw odzyskać Senat, inkorporować do Królestwa Polskiego Senat, a dopiero później jakby inkorporować Izbę Poselską, zwaną błędnie Sejmem, drodzy Państwo. Więc na dwa kroki to chcemy zrobić, ale oczywiście nie odpuszczamy też Izby Poselskiej. Mówimy, tam powinni startować samorządowcy, czyli radni samorządowi powinni stworzyć listę i wyrugować te partie na usługach obcych. Bo czy to jest PiS, czy to ta czołówka oczywiście, tych pierwsza dziesiątka, tak, bo reszta to się w ogóle nie liczy, te kanapowe partie, bo one tylko robią zamieszanie i zasłonę dymną, więc drodzy Państwo, trzeba ich wyrugować. No można ich wyrugować tylko poprzez właśnie lokalnych przedstawicieli samorządowych, którzy funkcjonują lub funkcjonowali kiedyś, emerytowani i tak dalej, i stworzyć jedną listę, prawda, radni samorządowi, która opowiada się ta opcja za Sejmem Walnym, czyli za funkcjonowanie w ramach Królestwa Polskiego bez partii politycznych, drodzy Państwo, które są obcym ciałem. Czyli musimy się zdetoksykować z partii politycznych, czyli z tej doktryny Monroe, z tego anglosaskiego, czy oczywiście sowieckiego, bo to i ci, i ci to stosują, bo to jest dosyć prosty, prymitywny mechanizm, tak? Zainstalować grupę osób, dywersantów, ze zmienionymi najczęściej nazwiskami i tak dalej, którzy pod płaszczykiem patriotyzmu, drodzy Państwo, świadczą usługi obcym, tak? Więc to jest... I oczywiście kontrolują służby i wojsko. To jest bardzo prosty mechanizm. A po jakimś czasie oczywiście służby i wojsko kontroluje ich. To jest inne zagadnienie. Drodzy Państwo, cieszymy się, że tutaj opatrzność nas sprzyjała i tak długo do Was mówiliśmy, mimo że temperatura nie jest za łaskawa, tak? Około zera jest. Drodzy Państwo, idziemy w kierunku, tak jakby to <laughs> opatrznościowo mówiąc, w kierunku Mielna, gdzie jest ładniejsza pogoda, idziemy w kierunku ładniejszej pogody i historycznie, symbolicznie jakby ujmując, idziemy w kierunku lepszej pogody, lepszych czasów, drodzy Państwo, ale oczywiście za nami naciąga burza i to jest dosyć dzisiaj symboliczne na ten dzień rocznicowy inkorporacji Pomorza Gdańskiego, drodzy Państwo, no symboliczny dla Polski. Ale z tego miejsca, Sarbinowa, z okolic Sarbinowa, Mielna, apelujemy do Państwa, żebyście powoli rozeznali sytuację. Tutaj dygresja, pan Sykulski z tym pitoniem, drodzy Państwo, mówią o ruchu antywojennym. Panie Sykulski, na miłość Boga i panie Piton, co wy pitolicie? Przecież ruch antywojenny to jest tak jakby ruch antywypadkowy. To znaczy nie chcemy wypadków na drogach i ulicach. No to jest dokładnie to samo. Ale to jest skutek. Ruch propokojowy to jest ruch, który zapobiega wojnom. Czyli nie ruch antywojenny, tylko pokojowy, czyli na przykład zapobieganie wypadkom, udrażnianie dróg, bezpieczne ronda i tak dalej. To jest właściwy ruch, żeby zapobiec wojnom. A walczenie z wojnami, które były, są i będą, jest głupotą. Panie Sykulski i panie Piton, jesteście po prostu głupcami. No jesteście głupcami. To wam król Lech XVII mówi, jeżeli robicie ruch antywojenny. Wy promujcie ruch propokojowy. To co my za nami, konferencja od niedawna była pokojowa w Gdańsku Oliwie. Promujcie Oliwę jako miejsce spotkania konferencji, żeby się nie pozabijać. Musimy konferować. Wojna jest skutkiem, dlatego że nie ma konferencji pokojowej. Kombinujecie coś o kongresie pokojowym. Myśmy mówili, że najlepiej jakby co 25 lat był kongres pokojowy, tak? Który rozładowuje pewne napięcia, bo wiadomo, jak się ludzkość rozwija. I minimum co 25 lat powinna być w Europie konferencja pokojowa. ONZ straci już na znaczeniu. To jest firma, korporacja kontrolowana przez 5 mocarstw, czyli przez Stany Zjednoczone, Chiny, Francję, Wielką Brytanię i Rosję, tak? To jest, tam mają wszyscy prawo weta, więc to jest lipa. Trzeba pozwolić Europie wrócić jakby do koncepcji Ligi Narodów, do wiecznego pokoju Stanisława Leszczyńskiego, idei wiecznego pokoju, drodzy Państwo, i namawiać wszystkich, żeby siadli do stołu i konferowali.
Namawiać, bo Amerykanie realizują tu bardzo prosty schemat, bo to jest ich przemysł eksportowy, wojna. Wojna jest ich przemysłem eksportowym i po prostu to jest Amerykanie na każdej wojnie się bogacili. I ich celem jest wywoływanie wojen i przystępowanie do tych wojen na końcu, spijanie śmietany, a w międzyczasie sprzedawanie broni, prawda, swoich specjalistów i tak dalej. Drodzy Państwo, więc nie pozwólmy, żeby taki harcownik, jakim są Stany Zjednoczone, tu w Europie wywoływał nam co ileś tam lat wojnę. Drodzy Państwo, przede wszystkim musimy zakończyć II wojnę światową mądrym traktatem pokojowym. Królestwo Polskie się określa i określiło. I dlatego, panie Sykulski, panie Piton et consortes, żadne ruchy antywojenne, tylko ruchy propokojowe. Ktoś by powiedział, że to nie ma większego znaczenia. No ma znaczenie, czy mówicie, że robimy ruch antywypadkowy, czy robimy ruch prewencyjny, udrażniający lepszą organizację pojazdów, tak, na drogach. Przecież to jest logiczne, możemy dać inne przykłady, ale ktoś, kto ma rozum, niech go używa. Panie Sykulski, panie Piton, używajcie. Wy oczywiście dążycie do kolejnej partii, tak jak Hołownia i te inne. Drodzy Państwo, żadnych partii. Wszystko, co dzieli, jest od szatana. Więc nie dajcie się wkręcać w jakieś partie, w jakieś partykularne ruchy, tylko promujcie Królestwo Polskie. Czy wy nie widzicie tej łaski powoli? I tu sięgamy znowu do tradycji Królestwa Polskiego, drodzy Państwo, które za 2 lata będzie miało oficjalnie z 1000 lat. Będzie rocznica koronacji Bolesława Chrobrego na króla Polski. Niektórzy mówią cesarza w 1024 w Paryżu i tak dalej. Nie kłóćmy się o to. To znowu jest sprawa dla historyków. Z naszego punktu widzenia nie ulega wątpliwości, że Chrobry był w 1025 królem koronowanym, chrześcijańskim. I drodzy Państwo, i to jest piękna rocznica, 1000 lat, a nie 30 parę lat bolszewi, tak? Hazaro-bolszewi. No to jest chyba różnica być członkiem państwa, które ma 30 lat i napina muskuły, jaki to ustrój zrobił partyjny na wzór amerykański, czyli wywodzący się z rewolucji amerykańskiej i potem francuskiej. To jest kompletna lipa. Zresztą Piłsudski przywiózł konstytucję z Francji, prawda, 21 roku, 1921. To jest wzorowana na Francji. Czyli tak jakby tu była rewolucja. Czyli bezkrwawo Piłsudski nam zaaplikował konstytucję, która wywodzi się z rewolucji francuskiej, a ta się wywodzi z rewolucji amerykańskiej. Przecież ten duopol, demokraci, republikanie, żyrondiści, jakobini, Platforma, PiS, to jest przecież ten sposób operowania. Czy wy Państwo tego nie widzicie? Drodzy Państwo, dziękujemy Opatrzności, że tak długo pozwoliła nam nagrywać, bo przy tej temperaturze mógłby się aparat też wyłączyć. Drodzy Państwo, pokażemy Wam tutaj, prawda, od Mielna, od Gdańska do Szczecina, do Hamburga, wybrzeże Bałtyku. I z tego tu miejsca, drodzy Państwo, w przepięknym miejscu, z okolic Sarbinowa, Mielna, Wysyłamy apel, tak? Bałtyk, Morze Wenedyjskie, Sarmackie zawsze było przy Polsce. Te zaślubiny tego Reinherda czy Reinbolda, to sprawdźcie, tego biskupa kołobrzeskiego oczywiście podtrzymujemy. I my uważamy, że trzeba świętować oczywiście zaślubiny Hallera, zaślubiny tych kościuszkowców, jak najbardziej, drodzy Państwo, i powrót do macierzy, który powinniście nazywać inkorporacja. I my powinniśmy myśleć w kategorii inkorporowania obwodu królewieckiego sambijskiego, inkorporowania, czyli powrotu do macierzy ziemi lwowskiej i tej dalszej do Zbrucza, drodzy Państwo, inkorporowania Grodna i tak dalej, bo to są nasze ziemie, tak, ale nie siłą. Formuła pokojowa, żeby ci ludzie, mieszkańcy opowiadali się za dobrymi rządami Rzeczypospolitej. My budujemy formę Królestwa Polskiego opartej na ustroju mieszanym, czyli Senat, król to są przedstawiciele monarchii, prezydent i Sejm, Izba Poselska są reprezentantami demokracji, ale oddolnej, samorządowej i zero partii. Partie powinny być zakazane, tak jak w Arabii Saudyjskiej są zakazane, bo to są po prostu grupy dywersyjne na usługach obcych. To trzeba umieć zrozumieć, drodzy Państwo. Dziękujemy, żeście nas wysłuchali. Drodzy Państwo, oczywiście bez opatrzności nic nie zrobimy. I bez, że tak powiem, działania Pana Boga, tak? Jezusa i Maryi. Nic nie zrobimy. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Mówimy to za słowami też, które często przytaczał Marek Szatu świętej pamięci, który mówił, rozpoznajcie znaki opatrzności Bożej. Drodzy Państwo, i my też do Was mówimy. Rozpoznajcie znaki opatrzności Bożej. One są i one będą. I tym znakiem opatrzności jest ingres biskupa pomocniczego gdańskiego na urząd, na tron, na katedrę biskupa kołobrzesko czy koszalińsko-kołobrzeskiego, Zielińskiego Zbigniewa, któremu oczywiście i gratulujemy i życzymy takiej owocnej posługi na tych ziemiach. I drodzy Państwo, pilnowanie Bałtyku. Bałtyk jest częścią inkorporowaną do Polski. Pilnujmy go, tak? Od Gdańska, czy od Mierzei Gdańskiej, Mierzei Nadwiślańskiej, drodzy Państwo, aż po dzisiaj Szczecin. Ale miejmy swoje ambicje, tak? Dobrze gospodarzmy i pokazujmy innym, jak się rządzić, żeby inni chcieli, tak jak Związek Pruski, być inkorporowani, przyłączeni z powrotem. Bo Połabie, proszę bardzo, w ramach reparacji Połabie, tak? A to są nasze ziemie, bo powołujemy się tu na pokój w Budziszynie, drodzy Państwo, 1018 roku, tak? Drodzy Państwo, mądrej głowie dość posłowie. Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa zawsze Dziewica. Z nad Bałtyku, polskiego królewskiego Bałtyku, Morza Sarmackiego, Morza Wenedyjskiego, drodzy Państwo. Mówił do Was Lech XVII Wojciech Edward I z domu Leszczyńskich. Z Bogiem.